Zadanie 15 za 1 punkt z egzaminu gimnazjalnego 2004. Zosia zaoszczędziła 45 zł. Bilet do ogrodu botanicznego kosztuje 10,50. Ile najwięcej biletów może kupić Zosia? Oczywiście to zadanie można zrobić na zdrowy chłopski rozum, <laughs> czyli po prostu sprawdzać i dodawać kolejne wartości 10,5 złotego, aż osiągniemy lub przekroczymy wartość 45 zł. Ale chciałbym to zadanie zrobić sposobem matematycznym. Myślę, że widzisz, że jest to zadanie na nierówność. O co chodzi? Nie wiemy, ile takich biletów może kupić Zosia. Czyli nie wiemy, przez jaką ilość należy pomnożyć tę oto kwotę. Ale na pewno ta kwota musi być mniejsza lub w skrajnym przypadku równa od 45 zł. Teraz taką nierówność obliczamy, dzieląc ją stronami przez 10,5. A więc dzielimy przez 10,5. Tutaj wartość liczbowa się likwiduje. Otrzymujemy x jest mniejszy równy od 45 przez 10,5. Teraz przesuwamy przecinek w mianowniku o jedno miejsce, a w liczniku dopisujemy za piątką 0. Widzisz, w kolejnym kroku skracamy licznik i mianownik na 5. Po skróceniu otrzymujemy, że x jest mniejszy, równy od 90 dwudziestych pierwszych. Widać, że te dwie liczby dzielą się przez 3, więc jeszcze raz skracamy ułamek na 3, otrzymujemy 30 siódmych. Teraz wystarczy tylko wyciągnąć całości. X jest mniejszy równy od 4 i 2 siódmych. Teraz wystarczy tylko zinterpretować wynik. Zauważ, nie możemy kupić kawałka biletu botanicznego, ponieważ bilety są sprzedawane jako całości. Więc jaka liczba całkowita jest mniejsza od podanej tutaj w naszej nierówności? Oczywiście największą liczbą, ale mniejszą od 4 i 2 siódmych jest po prostu liczba 4, czyli może kupić Zosia 4 bilety za wymienioną kwotę.